Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś omówimy serial Netflixa Barbarzyńcy. Jest to kolejna europejska produkcja na Netflixie, tym razem niemiecka. Opowiada o wydarzeniu historycznym, jakim była bitwa w lesie teutoburskim w dziewiątym roku naszej ery. Historię zaczynamy w momencie, kiedy Rzymianie coraz bardziej naciskają na germańskie plemiona. Żądają dużej daniny i poddania się Rzymowi. Tytułowi barbarzyńcy chcą się zbuntować, jednak nie udaje im się zjednoczyć i poddają się okupantowi. Po stronie rzymskiej dowodzi Warus, który przyjechał z Armeniuszem, którego zabrał jednemu z tutejszych wodzów plemienia i wychował na własnego syna. Zacznijmy od tego, że mamy tutaj genialną charakteryzację i kostiumy. Seriale historyczne to naprawdę bardzo duży wydatek i często twórcy postanawiają na tym oszczędzić. Tutaj jednak na to się nie zdecydowano. Co więcej, w bitwach czy na spotkaniach widać bardzo dużo żołnierzy. Nie próbowano tutaj kadrować tak, żeby ukryć braki budżetowe. Nie bano się również postawić tutaj na ciekawsze kolory i oświetlenie. To jest coś, czego mi brakowało w takiej produkcji jak Wiedźmin. Zadbano również o język, w jakim wypowiadają się bohaterowie. Germanie mówią po niemiecku, a Rzymianie po łacińsku. Na pierwszym planie mamy trzech dawnych przyjaciół z plemienia Cherusków: Armeniusz, Thusnelda i Folkwin, którzy zanim zostali rozdzieleni w dzieciństwie, złożyli przysięgę, że będą siebie bronić za wszelką cenę. I niestety właśnie do nich mam najwięcej zarzutów. Ari jest postacią, która została okropnie napisana. W ogóle nie da się go zrozumieć. Konflikt z jego przyrodnim ojcem został oparty na tylko jednej rozmowie, która potoczyła się bardzo dziwnie i nie do końca wiadomo, o co chodzi. A jego przemiana jest bardzo szybka i brak tu jakichś wewnętrznych rozterek. Nie pomaga również aktor, którego mimika twarzy mnie rozbraja. Zresztą tak samo jak Thusneldy. Ta bohaterka została w tym serialu przedstawiona jako postać nieskazitelna. Zawsze stoi po dobrej stronie, jest odważna i waleczna. I ciężko się z nią utożsamić. Na szczęście nie bohaterowie są tutaj najważniejsi, a wielkie wydarzenie historyczne, jakim była bitwa.
Rex! Lassen wir uns von den Römern unterwerfen? Oder wehren wir uns?
Lasst uns gemeinsam aufstehen.
Nein, was wir brauchen, ist Frieden.
Jak już wspominałem, charakteryzacja w tym filmie jest na bardzo wysokim poziomie. I co ważniejsze, jest ona zgodna z realiami historycznymi. Takie rzeczy jak zbroje czy bronie są właśnie takie jak w starożytnym Rzymie. Co do samej bitwy, ciężko tu już powiedzieć to samo.
Ta prawdziwa trwała aż trzy dni. Natomiast tutaj upchnięto to w jeden dzień. Pewnie dlatego, bo chcieli to upchnąć w jeden finałowy odcinek. A trochę szkoda, bo gdyby wziąć ten ostatni odcinek i rozszerzyć go na trzy, to można by było pokazać cały kunszt strategii germańskiej. Ale przynajmniej sama bitwa była naprawdę bardzo efektowna i świetnie nakręcona. Natomiast co mogło zaskoczyć, to te wstawki z gadającym Arminiuszem. No hopie, chcemy zobaczyć bitwę, daj nam tą bitwę. Podsumowując, Barbarzyńcy to naprawdę dobry serial. Jest autentyczny, historycznie i świetnie nakręcony. Niestety posiada słabych bohaterów. Na szczęście fabuła jest bardzo wciągająca i można z czystą przyjemnością obejrzeć wszystkie sześć odcinków. To wszystko na dziś. Wielkie dzięki za obejrzenie. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Zapraszam do innego mojego filmu, który się tutaj wyświetli. I do zobaczenia wkrótce.